Fernando był prawnikiem od ponad 30 lat. W wieku 61 lat zbudował już szanowaną karierę, lojalnych klientów i reputację poważnego, dyskretnego człowieka, który nie był skłonny do skandali. Jego biuro w centrum Warszawy wychodziło na rzekę i zwykle było ciche, z wyjątkiem momentów, gdy się pojawiała. Leticia była stażystką. Młoda, inteligentna i niezwykle pewna siebie. Miała coś wyzywającego w oczach, sposób chodzenia, który przyciągał uwagę bez pytania o pozwolenie, i stanowczy ton głosu, który skrywał niemal niebezpieczny uśmiech w kącikach ustęp. Fernando nigdy nie pozwalał na żarty w miejscu pracy. Ale z Leticią atmosfera wydawała się inna. Zauważył jej długie spojrzenia, jej subtelnie rzucone komentarze, jej niepotrzebne wizyty w jego biurze. Tego popołudnia kończył ostatnie dokumenty skomplikowanej sprawy, gdy ona zapukała do drzwi. Mogę. Jasne, odpowiedział, nie odrywając wzroku od komputera. Weszła i zamknęła za sobą drzwi. Miała na sobie koszulę, która była zbyt obcisła, by być swobodną, i spódnicę, która zaprzeczyła wszelkim pojęciom formalności. Przyszedłem tylko podziękować za wskazówki dotyczące wczorajszej sprawy. Ta wskazówka dotycząca przesłuchania była trafiona w sedno. Fernando spojrzał w górę. Stała przed nim z lekkim uśmiechem. Cieszę się, że pomogło. To bardzo pomogło, powiedziała, odsuwając krzesło i siadając po drugiej stronie stołu. Ale chcę zrozumieć jedną rzecz. Mówić. Pochyliła się do przodu, opierając łokcie na stole, a jej dekolt delikatnie się rozchylił. Jak ktoś tak doświadczony może zachować tak nienaganną postawę, nawet gdy jest prowokowany? Fernando wziął głęboki oddech. Było jasne, że to już nie była profesjonalna rozmowa. Co dokładnie masz na myśli mówiąc, sprowokowała, Leticia? Myślę, że wiesz, odpowiedziała, patrząc mu w oczy. Cisza stała się ciężka. Naładowana. Gorąca. Wstała, podeszła do okna i odwróciła się do niego plecami. Czasami zastanawiam się, czy to źle, że chcę wiedzieć więcej o kimś takim. Więcej niż tylko to, czego mogą nauczyć podręczniki prawa. Fernando powoli wstał. Podszedł. Zatrzymał się kilka cali dalej. Czy wiesz, w co się pakujesz? Wiem dokładnie. I ty też. Odwróciła się. Ich twarze dzieliło zaledwie kilka stóp.
Nie jestem zagubioną dziewczyną, doktor Fernando. Wiem, co robię. I wiem, czego chcę. A czego chcesz? Szansa. Ryzyko. Chwila. Spojrzał jej w oczy. I zrozumiał. To nie było tanie uwodzenie, to było pewne pożądanie. W tym biurze są kamery, cienkie drzwi i reputacja, którą budowałem latami. A mimo to nie spuściłeś ze mnie wzroku, odkąd weszłam, wyszeptała. Fernando przeczesał włosy ręką, robiąc krok w bok. Był rozdarty. To było złe, ale też prawdziwe. Zaskakujesz mnie, Leticia. I mnie ciekawisz. Poważny, powściągliwy mężczyzna, ale z ogniem, który próbuje ukryć. Znów się zbliżyła. Tym razem położyła rękę na jego piersi. Poczuła, jak jego serce przyspiesza. Nigdy nie prosiłam o pozwolenie, żeby czuć, powiedziała. Mam tylko nadzieję, że nie przeprosisz za to, że chcesz. Fernando nie mógł się oprzeć. Jego ręka objęła ją w talii. Ich usta spotkały się, najpierw niepewnie, potem pilnie. Nic więcej nie powiedziano. Nie było żadnych obietnic, przeprosin, planów. Tylko dwa ciała, dwa pragnienia i skradziona chwila na koniec popołudnia. Kilka godzin później opuściła biuro z tą samą pewną postawą, z jaką do niego weszła. Tylko jej spojrzenie kryło coś nowego, wspólny sekret. Fernando siedział tam, patrząc na długopis, który zapomniała na stole. Wiedział, że przekroczył granicę, z której nie było odwrotu. Ale po raz pierwszy od wielu lat nie żałował tego. Ponieważ to, co słuszne, nie zawsze jest tym, co pozwala nam żyć. Zostaw komentarz, polub go i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w następnym filmie.